Witam w Akademii Young Game Coders, gdzie uczę dzieci programowania gier 3D. Często jest zadawane pytanie, co robimy, co uczniowie robią na takich zajęciach z programowania. No więc uczą się magii programowania. Albo na przykład latają smokiem. Tak, jak się lata smokiem? Już zaraz pokażę. Trzeba najpierw znaleźć smoka w bibliotece naszych tutaj zwierzątek. Mamy smoka, to jest smok, proszę bardzo, niech nam się smok przedstawi. Najlepiej niech nam zatańczy. To jest tańczący smok, tak, witamy. Witamy smoka. Dobrze, ale damy mu na razie tutaj żadną animację. Animację zaprogramujemy. Troszkę go sobie zmniejszymy. Nasi uczniowie, tutaj wybierzmy sobie taką dziewczynkę. Niech to będzie nasz uczeń. Nasi uczniowie dosiadają takiego smoka i później na nim latają. No to poszukajmy, tutaj mam, proszę bardzo, siedzenie po turecku ze skrzyżowanymi nogami. Teraz dziewczynkę posadzimy na smoku, proszę bardzo, może siedzieć na smoku albo na jego grzbiecie, albo na jego grzbiecie, albo na jego tutaj głowie. No to posadzimy ją na głowie. Dziewczynka troszkę jest znudzona, bo smok siedzi, nic się nie dzieje. No to nauczymy teraz smoka latać. Do latania potrzebujemy ścieżki, po której smok będzie się poruszał. To jest ścieżka, trochę ją powiększymy, nawet nie trochę, tylko bardzo. To jest taka ścieżka. Ścieżkę można edytować. Ścieżkę można edytować w różnych płaszczyznach. Tak, taka będzie sobie ścieżka, po której będzie latał nasz smok. Dobrze, super. O, może tak wystarczy. Teraz podniesiemy całą ścieżkę. No przecież nie będziemy latać na podłodze. Będziemy latali dość wysoko. I tak samo podniesiemy sobie kamerę. Kamerę sobie ustawimy w środku. Bardziej w środku. Ok, ok. Chociaż kamerę można też przesuwać tak, nie trzeba używać wcale tych strzałek. Dobrze, to sobie jednak jeszcze troszkę powiększymy. Tu zrobimy sobie jeszcze o tak i troszkę w dół. Dobra, czy kamera jest mniej więcej na tym? Zrobimy ją troszkę niżej. Tak, ok, dobra. Mamy. Teraz tak, ścieżkę trzeba dodać do naszych kodbloków. Jest dodana. Smoka trzeba dodać do naszych kodbloków, żeby można było programować. I kamerę trzeba też dodać do kodbloków. Fixed position, ok, stała pozycja, już kamera. Ok, dobra, wszystko mamy zaprogramowane, znaczy wszystko mamy ustawione. Teraz zabieramy się za programowanie.
Dobrze. Co potrzebujemy? Na pewno smoka musimy nauczyć latać, znaczy uruchomić mu dokładnie animację latania. Taka magia programowania, czyli smok, animacja, wybieramy, fly, świetnie. Teraz nasz smok musi się poruszać po ścieżce. No to szukamy tutaj, tak, proszę bardzo, move smok on round path, bo tak się nazywa nasza ścieżka, round path, tak, on round path, do przodu 5 sekund, zrobimy tutaj 7 sekund. Co następnie musi się wydarzyć? Następnie zrobimy coś takiego, żeby kamera śledziła naszego smoka z dziewczynką i zobaczymy później, jak to będzie wyglądało. Dobrze, czyli my potrzebujemy coś takiego. Gdzie mamy to? Nie move, tylko turn, tylko set, set direction, czyli ustaw kierunek. Chyba to będzie ten bloczek. I teraz ustaw kierunek kamery na pozycję. Tutaj zamienimy sobie, bo to nie będzie taka pozycja, tylko to będzie pozycja smoka, czyli ma śledzić smoka. Ok, dobrze, ale żeby to zadziałało, to to się musi wszystko odbywać w tym samym czasie. Czyli potrzebujemy takiego bloczka run parallel, czyli żeby to się wszystko działo równolegle. Ok, dobrze. Teraz tak, z tego kodu wynika coś takiego, że smok będzie się poruszał po ścieżce, ale poruszy się tylko raz. A my chcemy, żeby to się działo cały czas, więc potrzebujemy bloczka forever. Umieszczamy bloczek w bloczku i tak samo kamera ma cały czas śledzić naszego smoka. No dobrze, no to teraz, no ale tutaj jest strasznie brzydko. Nie, nie, no to tak nie może być na takim dziwnym tym. Gdzie by tutaj umieścić tego smoka? Gdzie to się może dziać? Może to się dziać na przykład w mieście. No, w mieście będzie fajnie. Chyba. No dobrze, zobaczmy, czy kod działa, bo kod, jak to kod, nie zawsze chce działać, ale zobaczymy. Ten powinien działać. Momencik, tutaj troszkę zminimalizuję, znaczy zmniejszę to wszystko. Klikamy widok play. O, proszę bardzo. No to jest właśnie to, co robimy na zajęciach, czyli latamy smokiem, ale mi się to troszkę jeszcze nie podoba. Troszkę opuszczę kamerę w dół. O, proszę bardzo. I teraz zobaczmy, jak to wygląda. No, teraz chyba wygląda troszkę lepiej. Tak, dziewczynka lata na smoku, zwiedza okolice. No i to są właśnie takie rzeczy, jakie robimy na zajęciach. Zapraszam na następne filmy. Pozdrawiam.